Cześć. Jest pani Monika?
Nie, tylko pani Gabriela.
Całe szczęście. No i jak się skończyło to w piątek, kiedy wyszłam?
Właściwie wszystko wiesz.
Zostajecie? Wszyscy?
No, a co mamy robić?
No jest wszędzie tyle pracy.
Możliwe, ale jak przyjdzie co do czego. Przepraszam cię, ale mam masę roboty, sama widzisz.
No dobrze, Moniko, no poproszę kucharza, żeby się z tobą skontaktował. No tak, jeszcze dzisiaj. No to na razie, pa.
Dzień dobry.
No, dzień dobry, przyszłaś do pracy?
Nie, nie, skąd? Nie po tym, co zaszło w piątek, to nie wchodzi w grę.
No szkoda, bo jednak udało nam się dojść do porozumienia.
Będą podwyżki?
No oczywiście, tyle, że po kongresie, bo jednak mamy to zlecenie na obsługę.
To dobrze.
Jeśli chcesz, mogę porozmawiać z Moniką w twojej sprawie. Mamy teraz dużo pracy, więc myślę, że twój powrót jest możliwy.
Dziękuję. Pani zawsze była dla nas dobra. Ale mam już perspektywę na nową pracę i to w firmie, w której pracuje mój mąż i chciałam tylko się spytać, czy może pani ze mną jakoś normalnie rozwiąże umowę, bo pani Monika to powiedziała.
Ja wiem, co powiedziała.
No właśnie.
No dobrze, chodź.